Zobaczcie, jaki piękny samochód chcę wam pokazać. Nie no, naprawdę sztos totalny. Zobaczcie, co tutaj stoi. Saab 9.3. Na ten temat będziemy robić materiał. Nie no, niesamowity jest. Z technologicznego punktu widzenia Saab to naprawdę fajne auto. Tutaj jest taka super nowinka technologiczna. Otwiera się tylko z prawej strony. Zaskoczony jestem tym rozwiązaniem, pierwszy raz spotykam. No i jak prawdziwy Szwed musiałem sobie kupić kawkę. Podobno Szwedzi piją dużo kawy, jedzą żółty ser, więc trzeba ser, wypić kawę no i coś nagrać. Pomijając ta półeczka tutaj, naprawdę jest spoko. Saab chyba po to to zrobił w ogóle. No, nie chodziło o aerodynamikę, nie? Ewidentnie Saab dba o powietrze na zewnątrz, bo upuściło się troszeczkę z opony, także nabiliśmy w atmosferę tutaj zewnętrzną. Trzeba będzie dopompować. Ej, bez jaj, nie mam... Kurde. Otworzył się kubek. Kawa z żabki. Nie ma miejsca na kawę. Po prostu. Saab 9.3. Nie ma miejsca na kawę, nie ma cup holdera. Bez jaj. Niby podczas drogi jak ja sięgać mam po tą kawę, nie? To jest ciekawe. To jest ciekawe miejsce na kluczyk. Proszę bardzo. Ciach. Pięknie. Dobra, nagrywa się? Nagrywa się? A pewno się nagrywa? Czekaj, stacyjka ready. Kierunkowskazy mamy, światła mamy, samolot Saab przygotowany, szybkę trochę zamkniemy i możemy jechać. Sytuacja jest następująca. Wzięliśmy tego Saaba i na samym początku chciałem powiedzieć, że ja tego nie nagrywam z punktu widzenia specjalisty, nie wiadomo jakiego machera i tak dalej, tylko zwykłego laika, gościa, który szuka samochodu w granicach 8-10 tysięcy, bo ten samochód będzie tak wystawiony, tak będzie do sprzedania. Został kupiony za 1200 zł. Gość na tym przyrobi z 6, 7, 8 tysięcy, a dlaczego nie? Dlatego, bo gość ma pojęcie, jak szukać samochodu, wyciąga je z stodoły, znajduje, kupuje i tyle. Auto jest super, jest naprawdę stanie. Nawet jak ktoś kupi to za 9 tysięcy, to ma fajny samochód, auto ma przegląd, nie jest jakieś nie wiadomo jakim złym stanie, jest fajne. <clears throat> I teraz tak, ja kupuję taki samochód, jestem takim kupującym. I kupuję taki samochód, bo szukam auto dla siebie i chciałbym kupić samochód do 10 tysięcy i nagrywa się cały czas? Nagrywa? Nagrywa. Dobra. Mam nową dziewczynę do nagrywania materiałów, także muszę ją kontrolować. I auto jest, załóżmy, do 10 tysięcy. No i przeżarły mi się wszystkie Mercedesy C-klasy, Audi A4, BMW trójki, Opel Vectry i nagle zostaje Saab. W życiu nie jeździłem Saabem. W życiu nie miałem doświadczeń żadnych z Saabem. Nie jestem specjalistą od Saaba, nie jestem mechanikiem, nie jestem tutaj jakimś ultra gościem, który ma nad programową wiedzę, tylko jestem zwykłym gościem, który chce kupić sobie taki samochód i opowiada o swoich pierwszych doświadczeniach. Bo ja ten samochód nieraz oglądałem na OLX-ie, w sensie Saaba, no i gdzieś tam mi się przewijał, myślałem, a może nie, to, ale z Saabem to jest chyba tak jak z wieloma rzeczami, jak z oliwkami, czyli żarciem takim. Kiedyś nie jadłem oliwek, a teraz się nimi zajadam. Do tego trzeba dojrzeć. I chyba do Saaba też trzeba dojrzeć, bo ta sylwetka jest tak brzydka, że aż ładna. To właśnie, deska, mnie świecisz czy sobie świecisz? Jak świecisz, no? Dobra, świeć tutaj. Na przykład, zobaczcie, te nawiewy, trochę takie inne podejście do rzeczy. Tamte nawiewy, te gałeczki takie fajne. To jest 98 rok, ta deska rozdzielcza jest do szefa, czyli do kierowcy. Bardzo podoba mi się tutaj ten prędkościomierz. W ogóle sobie tak opatentowali ten temat, że zobaczcie, wyskalowali to od 20 do 140 z dużą przestrzenią. Czyli jak przyspieszasz, to ta wskazówka strasznie, strasznie szybko leci, bo i wydaje się, że mega szybko auto przyspiesza. One bardzo szybko przyspiesza, bo 8,5 sekundy do setki to jest dobry wynik na 185 koni, ale wizualnie to ona tak leci, bo są bardzo duże przestrzenie między na przykład 60 a 80, więc wydaje się, że to auto ma jeszcze lepsze wyniki i jeszcze lepsze przyspieszenie do 100. Lecimy tutaj bezpiecznie z kierunkowskazami, ale opowiadajmy o tym, o jakichś mankamentach. No tu coś nie świeci, to auto będzie do sprzedaży, umówmy się, to jest prawie 30-letni samochód, <laughs> ale ja jestem zaskoczony, w jakim jest stanie, tym bardziej w jakie pieniądze był kupiony, więc tutaj to nie świeci, tutaj coś się wypaliło, jak w BMKach wypala się, jest ok. Jestem mega zaskoczony, jak ten silnik pracuje. W ogóle jest wyciszenie tego auta, to jest jakiś inny level. Praca i kultura tego silnika, to jest ten B204, tak? Dobrze mówię, 204E, takie oznaczenie silnika. To jest sabowski silnik, który potem są te silniki oplowskie. I ten samochód, kultura pracy tego samochodu, inny level, nie? Myślę, że za te pieniądze i w tej kategorii aut, czy BMK, Audi i tak dalej, no to ciężko uzyskać tak fajne odczucia, takie wyciszenie i taką deskę rozdzielczą, która jest taka, ona jest w skórze w ogóle, nie? To jest skóropodobne, ale chyba to jest skóra. Rozmawiałem z kimś na ten temat i on mówił, że skórą to jest obszyte i tak to wygląda. Ona jest miękka, ona nic nie strzeszczy, w ogóle wygląda to obłędnie, obłędnie dobrze. Tak jak mówiłem, są to jakieś mankamenty, które można było poprawić. Później widziałem, pokażę Wam, jak wyglądają fotele, bo fotele wyglądają tutaj jak kanapy i są kanapami zagłówki, które są mega konkretne. Głowy sobie na pewno nie urwiesz, jak będziesz miał wypadek czołowy, to pewnie nie przeżyjesz go, ale głowy ci nie urwie, bo zdarza się, że jak nie ma zagłówków, po to są zagłówki, żeby głowy nie urywało. Rozmawiałem kiedyś z takim strażakiem i on właśnie mi o tym powiedział, że najgorsze właśnie w takich samochodach tuningowanych, jak gdzieś tam zagłówki w latach 90. zdejmowali, no i potem mieli kolizję i ta głowa jest na tyle ciężka, że jak uderzysz i ona leci do góry, to ta szyja nie wytrzymuje i głowa się urywa, no i ona potem gdzieś słabo później dla rodziny, dlatego montujcie zagłówki, nie rezygnujcie z zagłówków, zapinajcie pasy, żeby auto było sprawne pod względem bezpieczeństwa, resztę się nie liczy. Ten samochód chyba w ogóle ma gaz, tak? Czy on ma gaz? Ma gaz? Ma gaz. Ten samochód ma gaz, jeździmy na benzynie, więc myślę, że to jest, ma w ogóle grzane fotele.
Więc to tu jest klimatyzacja, pod ten Econ jest klimatyzacja, to tak jak w Volkswagenie też kiedyś kupiłem Skodę Octavię i mówię, panie, bez klimatyzacji. No nie, pod Econ to jest klimatyzacja, więc człowiek całe życie się uczy. Samochód wyjedziemy sobie, zrobimy na trasę taki test drive, potem się zatrzymamy, pokażemy Wam go na zewnątrz, ale samochód jest spoko, nie? Za te pieniądze samochód jest spoko. Dobra, jedziemy, na trasie się widzimy. Wyjechaliśmy sobie pokręcić materiał na trasę. Mówię, że nie jedziemy tutaj, a koleżanka mówi, że jedziemy tutaj, bo ona tu z chłopakami zawsze jeździ. No i mówię, że tutaj nie jedziemy, no i ona mówi, że jedziemy, bo to trasa. No i zobaczcie, jaka jest sytuacja, nie? Tak się właśnie nagrywa materiał, tak się słucha kogoś. To jest jakiś dramat. No ale możemy powiedzieć, że auto ma 300 tysięcy przebiegu. Właśnie się zorientowaliśmy. <laughs> Chodzi perfekcyjnie dalej, bez zmian. Stoimy w korku. Coś tam się auto zagrzało, termostat się zaraz pewnie otworzy, włączył się wiatrak, chłodzi się, wszystko dobrze działa, delikatnie coś tam skrzypi w kołach normalnie. A hamulce są nowe w tym samochodzie. Tył, przód jest wymieniony, klocki, tarcze, więc jest super, nie? No. Ale nigdy nie kręćcie materiałów w korkach, bez sensu, szkoda czasu. Dobra, mimo że zaczęło mocno padać i no nie są warunki idealne, jak na przednio napędowe auto, to możemy sobie tutaj nagrać, spróbuję go, o tak, żebyśmy widzieli. I zobaczcie, jak ta wskazówka dynamicznie przyspiesza. Zamkniemy sobie okna, żeby była odpowiednia cisza. Pewnie będzie mielił, no bo to jest 2 litry turbo. Ale spróbujemy złapać trakcję. To jest trasa 140, możemy jechać, także naprawdę to auto fajnie przyspiesza. Drugi raz sobie przyspieszymy od 80. Od 80 sobie przyspieszymy, żeby wam pokazać. Trzeci bieg, 80. Przejdę na lewy pas tylko dlatego, że niestety prawy nie nadaje się do jazdy, są takie dziury, więc nie powinniśmy jeździć na lewym pasie, ale nikt za mną nie jedzie. Ten lewy pas jest tylko do wyprzedzania, ale z uwagi na ogromne tutaj dziury nie chcielibyśmy sobie niczego urwać, bo tu coś robią na drodze. Jest 80, dobra. I przyspieszamy na trójce, pełna rakieta, gaz, turbo się właśnie wkręciło i zobaczcie, jak sobie to auto przyspiesza do 120 na godzinę. Co, źle? Bardzo dobrze, przechodzimy na prawy, bo już możemy, jest lepsze warunki są. Jeździmy na prawym pasie, zawsze jeździmy na prawym pasie, chyba że nie możemy, <laughs> to jeździmy na lewym, lewy jest od wyprzedzania. Pamiętajcie. Mamy to? Dobra, słuchajcie, w ogóle sylwetka tego samochodu jest strasznie obrzydliwa, ale tak jak mówiłem, mówili na to chyba krokodyl, nie? Tak mi się wydaje. Ten dziwny garb i w ogóle ta konstrukcja jest obrzydliwa, ale zaczyna mi się podobać. Ten samochód z czasem zaczyna się podobać, chyba z uwagi na to, jak jest zrobiony, jak się nim jeździ, jak się opatrzy i tak naprawdę Sorry za to, że powiedziałem, że jest obrzydliwa dla tych fanów tych samochodów, bo to jest tylko tak na wyrost powiedziane, żeby zaczepić. Ale może się podobać. To jest, każdy ma inne gusta i z tym samochodem jest tak, że Saab mnie nigdy nie interesował, a dzisiaj mnie zaczął interesować. I na przykład Saab 93 Aero, tych młodszych rocznikach, ten samochód jest piękny moim zdaniem. Ale zobaczcie, to auto, 98 rok, kupiony za 1200 zł. Przypominam, będzie do skupienia za 8-9 tysięcy, więc to też jest niedużo. W konkurencyjne co mamy? A czwórkę jakąś, za przeproszeniem, zajechaną, BMW trójkę, których tak naprawdę w tych latach samochód za te pieniądze to, Boże drogi, kupować to jest strach, bo te auta są tak wymęczone z uwagi na młodych kierowców. Tak, blacha, stan blachy. Można zobaczyć sobie drzwi, elegancko pokaż kolego tutaj, a koleżanko, przepraszam, to jest koleżanka. Więc w takim stanie. Blacha jest super, szyby są wszystkie oryginalne, wycieraczki w ogóle na przednich światłach w tamtych latach. No są jakieś braki, bo mówię, to auto nie ma tutaj tych, co to były halogeny albo jakieś kratki zaślepki. To auto ma braki, ale to auto jest za 8 czy 9 tysięcy, więc może mieć braki, ale jest 100% sprawne, jest fajne, jest przyjemne, jest przede wszystkim inne. I na ten moment uważam, że Saab w moim rankingu samochodów urósł do góry i gdzieś się zaklasyfikował w samochodach, gdzie są warte po prostu do obejrzenia, do przejechania i do spróbowania. I chyba każdy, kto gdzieś tam przechodzi przez motoryzację w jakiś sposób, powinien doświadczać tych samochodów, a jak ktoś się trzyma jednej marki, jest fanem jednej marki przez całe życie, no to no okej, też tak można, nie? Ja jestem gościem, który lubi próbować różnych rzeczy i lubi próbować różnych samochodów. I na ten moment właśnie próbuję Saaba, takiego Saaba, który jest budżetowym jakimś autem, powiedzmy, znaczy budżetowym, kupujesz go za mały budżet, bo utrzymanie Saaba jest troszeczkę droższe niż na przykład utrzymanie Skody, ale dalej to nie jest jakieś absurdalne, zależy jakie części są zamienniki. Komplet hamulców kosztował do tego samochodu 1100 zł, tak? Klocki i tarcze, można pokazać, że te klocki i tarcze są nowe. 1100 zł za przód i tył, czy to dużo? Uważam, że nie tak dużo. Wejdziemy sobie do środka, zobaczcie, otwieracie, jest kanapa, to jest po prostu kanapa. Tak miękko wygląda w oczach i tak miękko się siedzi własnymi pośladkami i tak miękko to czuć, jak się prezentuje. To są kanapy. W jakim stanie to jest? W ogóle hit, nie? 300 tysięcy, 98 rok, prawie 30 lat auto. Jak jest wykończone, sami widzicie, jak jest zrobione dla kierowcy. Tam troszeczkę dziurki są jakieś powypalane, ale to nie jest dalej jakiś zajszczany środek. Z tyłu tak samo. Piękna kanapa, jem ser, no bo wiadomo, klimat Skanii, więc trzeba ser jeść. Otworzymy bagażnik. A, otwieranie bagażnika. W ogóle da się tu otworzyć bagażnik. Z tej strony tutaj na drzwiach jest taki przycisk, to jest ciekawe. Nie wiem, czy już się otworzył, czy się nie otworzył ten bagażnik. Otworzył się. Ale klapa ciężka.
No słuchajcie, no bagażnik, co najmniej dwie osoby do tego bagażnika mogłyby wejść, albo trzy nawet szczupłe. Takie 1,60 m szczupłe, to trzy osoby mogłyby się spakować do bagażnika, jakby na przykład chciały się przejechać w bagażniku. Półeczkę można sobie odczepić. Nie no, to auto <laughs> jest spoko. Naprawdę to auto jest spoko. Pan tu chce przejechać busem, więc zamkniemy. Zobaczcie tutaj, fajnie nawiewy, tam też nawiewki. Czego chcieć więcej? To jest dobre auto, nie? Lewy i ogień. Ani gramika nie zadymił, nie? To jest niesamowite. Nic kompletnie, stary. Fajnie. Do samego końca ciągnie. Do samego końca. Proszę bardzo, niech pan wjeżdża. Słuchajcie, mam jeszcze jeden taki przekaz na koniec nagrania tego materiału. Do wszystkich tych, którzy chcą coś robić, a tego nie robią, bo ktoś boją się opinii, gadki, hejtu i ludzi, którzy gadają. Ja się z tym spotykam kręcąc... Zrobiłem jakiś tam jeden festiwal motoryzacyjny, nieduży <laughs> i staram się w tym rozwijać, bo motoryzacja to moje hobby, jakaś pasja. Nie jestem specjalistą motoryzacyjnym, nie znam się na wszystkim. Nie jestem w stanie poznać sam wszystkich samochodów jak, nie wiem, jak mechanik, tak, bo musiałbym spędzić całe na tym życie. Pochodzę w ogóle z innej branży, jestem w tym nowy, założyłem YouTube'a, mam Facebooka, robię coś dla siebie i dla innych. Mam możliwość korzystania z tych samochodów. Jutro na przykład M5 Competition nagrywamy, 22 rok, nagrywamy, no nagrywam. I staram się tym podzielić, bo mam dostęp do tych samochodów. Sposób mojej wypowiedzi i sposób tego, jak się dzielę tym materiałem, jest taki, jaki jest. Jak kogoś denerwuję, irytuję, źle się wypowiadam, na czymś się nie znam, nie dopowiedziałem, pomyliłem się, no to mnie nie oglądaj. I tyle. Ale przekaz do tych, co chcą robić. Jeżeli chcesz się, nie wiem, nakręcić materiał na temat albo zacząć się interesować albo interesujesz się i rozwijać się w temacie związane z instrumentami muzycznymi, to to zrób po prostu. Nie patrz na innych, nie patrz na to, że ktoś będzie się wyśmiewał, nie patrz na to, że czegoś nie dopowiedziałeś, że na czymś się nie znasz, że coś przekręciłeś. Może po prostu właśnie w tym materiale przekazałeś w cholerę fajnych rzeczy do ludzi, którzy nie wiedzieli o tym, co ty wiesz, albo pokazałeś czegoś, czego nie widzieli. A ci, co przychodzą i się napinają i mówią, że o, jesteś taki, troki, powinieneś wiedzieć. Nic nie powinieneś. Ty robisz to dla siebie i też trochę dla innych, żeby się tym podzielić. Nic nie powinniście wiedzieć, jeżeli ktoś cię zarzuca i tak dalej, że jesteś za mało merytorycznie to zrobiłeś, to mnie nie oglądaj, ale może dla kogoś było to merytoryczne i było to fajne, może ktoś cię po prostu polubił, darzy cię sympatią, miło się ogląda tą osobę i to rób, i tyle. I miej w nosie tych, co gadają. Niech po prostu oglądają tych, którzy spełniają te oczekiwania ich i są tacy super dla niego. Ja im kibicuję, ja robię po prostu swoje. I wy też róbcie swoje i się rozwijajcie w tym, a nie patrzcie na jakąś opinię innych osób, nie? Bo to jest nieważne. Do piekła z nimi.
Reasumując, samochód Saab 93 do dychy to jest ciekawe rozwiązanie. Ja jestem miło zaskoczony. Ta sylwetka zaczyna mi się podobać. Jestem zaskoczony wykończeniem tego auta, wyciszeniem, pracą tego silnika, jak to auto się zachowuje. Jest trochę miękkie, ale takie ma być. Tu są kanapy, a nie kubełki, więc nikt nie próbuje udowodnić, że ten samochód jest sportowy, bo nie jest, ale fajnie przyspiesza na 185 koni. Jest ciekawą alternatywą dla tych już wiadomo co, BMek, Audi i Mercedesów, tak? Myślę, że ten auto jest fajne po prostu samo siebie i niczego nikomu nie musi udowadniać. Jeżeli ktoś ma jakiś tam ból dupy, jeżeli komuś to nie odpowiada, to niech siedzi dalej w tych swoich BM-kach i Mercedesach. A BM-ki i Mercedesy też są spoko. Po prostu próbuję pokazać, że jeżeli ktoś korzysta z usług innej marki, takiej jak Saab, to ma prawo i może być fanem w ogóle tego samochodu. I to, co mówiłem na filmiku na Facebooku, fajne jest to, że właściciele Saabów pokazują sobie cześć, tak? Że pani z Mercedesa nie zrozumiała, bo nie ma Saaba, no proste, nie? Więc goście z Saabów to jest inna w ogóle, inna półka ludzi, <laughs> inna grupa, inna rzesza, więc mają swój flow, mają swój klimat i to jest fajne. I tyle. Zapomniałem jeszcze wspomnieć o tym, że te saabowskie silniki, ja oznaczenie B204E załóżmy, tak, bo 207 to jak mówiłem, to są, kolega mi tak powiedział, mogę się właśnie pomylić, bo ktoś mógł mi przekazać złą informację mechanik, ale mam nadzieję, że on się nie pomylił. To te saabowskie silniki mają bardzo duży potencjał do rozwijania mocy i spokojnie z tego silnika przy tam wkładzie 5, 7, 10 tysięcy, bo tam wchodzi wtryski, intercooler, turbo, no to myślę, że dychę powinno się położyć za wszystko, może za ósemkę się zrobi, nie wiem, na własną ręką robi mechanik, ale te 300 ponad koni można tutaj spokojnie uzyskać z tego silnika. No i to auto wtedy jest naprawdę już bardzo takie fajne i ma zacięcie sportowe, mimo że ten samochód sportowy no nie jest, nie? Kto kupuje takie samochody? No takie samochody kupują normalni ludzie. Takimi samochodami jeżdżą normalni ludzie. Takimi samochodami jeżdżą ludzie, którzy na przykład nie traktują auta jako pomnik, nie inwestują w samochód. Może dla kogoś to jest nie do pojęcia, ale takie auta kupują też ludzie, którzy zarabiają duże pieniądze. Wam się wydaje niektórym, że samochód, o, CLS ładnie pracował, że samochód to jest zawsze jest odpowiednikiem jakiegoś stanu zamożności i tak dalej, i tak dalej. No nie jest tak. Są ludzie, którzy mają w nosie samochód, traktują je jako narzędzie do przemieszczania się z punktu A do punktu B i kupują auto do dychy i mają to po prostu w nosie. A stać ich na samochód, nie wiem, za 50-100 tysięcy są takie przypadki. Może jest to nie do pojęcia, ale są nie dla każdego auto jest najważniejszym elementem w życiu. I kupują takie samochody, bo na przykład mają 2 km do pracy i po co im kupować samochód, stawiają pod blokiem i tak dalej. Ale też takie samochody kupują właściciele projektów, gdzie całe pieniądze wkładają w samochód, felgi mają po 30 koła, auto jest Dopieszczane, bo jest autem na zloty, na wystawy, a na co dzień jeździ sobie po prostu takim samochodem. I to jest normalne, bo na przykład nie stać go na to, żeby mieć samochód drugi daily jakiś za 50 czy 100 tysięcy, więc inwestuje sobie w swój samochód, bo tam to jego hobby, tam jest jego statua, i cały czas dorzuca pieniądze, inwestuje i która ma dla niego wartość, bo to auto traktuje jako po prostu taki no, codzienne wozidło. Więc jest dużo form i można zadać sobie pytanie, dlaczego nagrywam materiał na temat takiego samochodu, jak u mnie pojawiają się różne super samochody, fajne auta, unikatowe, ciekawe, a tu nagle takie daily. No bo społeczność takimi samochodami też jeździ. Nie wszystkich też stać na nie wiadomo jakie samochody, więc ja byłem ciekawy tego samochodu i chciałem zobaczyć, jak Saabem się jeździ, starszym Saabem za takie pieniądze i czy można za takie pieniądze dostać jakiś, powiedzmy, w miarę fajny, inny samochód. I uważam, że tak, można dostać. I to jest normalny samochód, którym jeżdżą normalni ludzie i nie wszystkich mówię stać, niektórych to stać. Też kupują takie samochody, jest wiele opcji, a Saab jest autem, który jest inny. Ciekawy jestem jeszcze spalania tego samochodu. Jak ktoś ma Saaba 2 litry turbo, 285 koni, mógłby dać jakieś informacje, ile to auto pali. On ma tutaj gaz zainstalowany, my jeździliśmy na benzynie, ale niestety komputer nam nie pokazywał tego, bo ten panel jest spalony, więc o, tutaj miał jakąś delikatną robioną zapraweczkę, ale tak jak mówiłem, blacha jest spoko. Więc chciałem się dowiedzieć, ile ten samochód spala przy dwulitrowej jednostce turbo. Myślę, przy dynamicznej jeździe on może między 12 a 15 litrów spalić, więc nie musi to być do końca ekonomiczny samochód, ale może. Więc jak ktoś ma jakieś informacje, ile ten samochód spala, to bardzo proszę wrzucić w komentarzu przy normalnej jeździe i przy dynamicznej trasa, miasto, jak tam wolicie. Napiszcie coś.